Jeszcze Kestrel nie zginął, póki suby tu żyją. Ja was witam, drodzy moi, na mojej łajbie. A ja jestem Moskit, kapitan Moskit, a to jest gwiezdny statek Kestrel. Niestety nie zmieniłem jego nazwy. Bywa, bywa. Witam was, drogie YouTuby. To był mój, moja marna interpretacja pewnego znanego hymnu, pewnego prawie znanego państwa. Pewno będą mnie ciągać po sądach. <laughs> Już czuję, już, już czuję te wszystkie wezwania do sądów po tej mojej interpretacji. No ale cóż zrobisz, Bożenko, cóż zrobisz? Eee, dobra, nie pamiętam, na czym tutaj skończyliśmy. Pamiętam tyle, że... Pamiętam tylko tyle, że wszyscy żyją. Troszeczkę poobrywali, ale poza tym w sumie wszyscy w rodzinie zdrowi. Więc nie ma co narzekać. Trzeba stąd w sumie spierdzielać do następnego sektora. Właśnie, bo aktualnie jesteśmy dość mocno gonieni ze, strony, ze, ze, ze strony rebeliantów, więc jesteśmy już mniej więcej w jednej trzeciej drogi do, do końca gry, mniej więcej. Idzie nam całkiem nie najgorzej, wbrew pozorom. I teraz tak, możemy lecieć albo do Mantisów, albo do Roków. Oczywiście, że lecimy do Roka. Do Roków. E, czy klon Beja nie da się ulepszyć, żeby też leczył normalnie? No właśnie nie, no właśnie nie da się. A, i teraz wyłączyłem czat, ponieważ jest aktualnie losowanie rozdawnictwo na czacie i troszeczkę to psuje działanie czatu na streamie niestety, więc musiałem to wyłączyć. Dobra, ludzie Roka są wyjątkowo agresywni w stosunku do obcych ras przekraczających ich przestrzeń. Powinniśmy zachować ostrożność. <laughs> Tak tylko uważaj na Miszora. Dobra, będę uważał na nisko przylatujące miszory. Dobra, niestety jesteśmy dość biedni, niestety. Ale mamy trochę paliwka, trochę, no akurat... Akurat jeśli chodzi o rakiety, to jakiegoś szału nie ma, no ale trudno mówi się. Lećmy może tak mniej więcej środkiem, wydaje mi się. Polećmy jakoś tak mniej więcej środkiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. O... Dzień dobry, mój drogi panie. Wygląda na to, że masz problemy z rebeliantami, chcielibyśmy wam pomóc. No ale dużo nam nie pomożecie, bo nie mamy złomu. Pirate Scout. Czy chciałbym z nim zadrzeć? On nie ma jakiejś mocnej... Dobra, atakujemy, potrzebujemy złomu. On nie wygląda być na specjalnie mocnego przeciwnika.
Tak jak mówiłem, nie wygląda na zbyt mocnego przeciwnika, więc powinniśmy sobie, wydaje mi się, raczej z nim poradzić. <clears throat> Jedynie co ten laser mnie trochę przeraża, ale tu jest ten laser, ta wiązka lasera i ona nam raczej uszkodzeń żadnych nie zada, więc no przy dobrych wiatrach nie powinno to się źle skończyć. Boże, piękny zes. Przepiękny zes wyszedł, naprawdę. Cudowny zes ze strony naszej rakiety, wyszedł po prostu przecudowny. I co ta rakieta ro... O Boże, ile... Ile to strzałów wywala? Ja pierdykam. Auć, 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 auć. Dobra, naprawmy szybko generator tlenu, bo to nie wygląda dobrze. Odpalmy może przechwytywanie osobo- osobowości, że tak to ujmę. Przechwyćmy sobie na przykład... O, chcą się poddać. Nie. <laughs> Przechwyćmy tego pana. O, i on teraz będzie tutaj ładnie bił. Super. A, nie mam już rakiet. Dobra, to już wiem, czemu nie mogę tego używać. Dobra. O, i między sobą teraz walczą. Super. Taki miałem zamiar więcej, żeby... <laughs> Boże. <laughs> Ej, te, przy... te przejmowanie... Yy... Przejmowanie... Genialne. Przejmowanie postaci jest genialne. trzydzieści cztery złomu. O, fajnie, super. Trochę w niegodziwy sposób, ale to był pirat, więc w sumie rozwalenie, rozwalenie, zabicie niewinnego pirata wcale nie jest takie złe. Wcale nie jest, a wcale takie złe. Dobra, możemy sobie tak polecieć. W teorii. Chociaż nie czuję się przekonany do tego, takiej drogi, więc pojedźmy najpierw tędy i potem pomyślimy. Eee, nie, nie, niezwykłe, niezwykła aktywność solarna w tym regionie oznacza, że będzie trzeba stąd szybko uciekać, tak. Statek piratów Roków. Statek piracki Roka. Roków. Rokowych ludzi. Boże. <laughs> Przepraszam. Boże, ty, tytuł odcinka. Ro, Roki mnie atakują. <laughs> O Boże, ale przynajmniej, o właśnie powoli uleczają się nasi ludzi, nasze ludziska, więc tyle dobrego. Tyle dobrego. O, nie mamy energii. Skądś trzeba będzie odjąć, na przykład z, yy, z centrum klonowania. Dorzucić do naszej rakiety. I co on tu teraz posiada? Hmm. Na pewno będziemy chcieli celować w osłony. On tu ma jakąś dziwną broń. On ma tu jakieś dziwne shurikeny tutaj. Ma tu jakieś dziwne shurikeny. Ciekawe. Jakby go teraz przejąć ochronę, osłonę tutaj, kontrolę i zniszczyć mu właśnie... O, super. Fajnie by mógł mu zniszczyć osłony, ale niestety to może trochę nie wyjść.
Boże, nie, rakieta spudłowała, kuźwa. No to troszeczkę słabo to wygląda. Trzeba, to, to przejmowanie kontroli jest całkiem spoko. Kurde, za bardzo pudłujemy, cholera jasna. Nie wygląda dobrze. To nie wygląda... A, rozbłysk słoneczny. Nie, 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 nie. Tylko nie rozbłysk słoneczny. A, pali się, kuźwa. Dobra, uciekaj stamtąd. Niestety, no co najgorsze to jest w naszej kurcze. E, pożar wybuchł oczywiście w osłonach, jak żeby inaczej. O Boże. Houston słabo to widzę. Houston słabo to widzę. Dobra, odpaliliśmy robota naprawczego. Au. Dobra, chyba trzeba je stąd spierdzielać, gdzie pieprz rośnie. Ostatecznie podejrzewam. A Boże, tlen nam się kończy. Cholera. Au. Au, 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 au. Dobra, wiecie co? Spierdzielamy stąd zaraz, gdzie pieprz rośnie. A, pali się! Pali się! Dobra, nie, ja stąd spadam! Ja stąd spadam. Uff. Dobra, żyjemy. Tyle dobrego. Chciałbym kupić sobie coś. Mamy tu jakieś bronie, widzę. Hull Razor. Mm. Mm, też załogantów, ale załogantów tam niespecjalnie trzeba. Kurde, chciałbym się naprawić, cholera. A. Laser Charger. Hmm. To bym w sumie zainwestował chyba w to. Więc tak, sprzedajmy dronę. Dobra. Kupmy to. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o nasze pieniądze. <laughs> To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze pieniądze, niestety. Super. Ekstra, panie, ekstra. Dobra. Jakby nie patrzeć, żyjemy, nie? No ale co to za życie? Co to za życie? Tak, chyba można ulepszyć przejmowanie kontroli, tylko wiadomo, no to trzeba trochę pieniędzy wydać, nie? Ogólnie rzecz biorąc, trzeba pieniędzy wydać. Czego aktualnie niekoniecznie teraz mamy. Warto zauważyć. Ile to zajmuje w ogóle energii? Dwa.
Tak nie do końca rozumiem, czemu nie mogę tego odpalić. A, mamy trzy gwiazdki tylko systemu broni. A, ja, ja, ja. No to mądrze. No dobra, to trzeba, trzeba będzie w takim wypadku rozbudować systemy broni z tego co widzę. O. O kurde, potrzebujemy więcej surowców. Potrzeba nam, potrzeba nam, potrzeba nam, potrzeba nam trzydzieści pięć złomu. Kuźwa. Słabo to widzę. Słabo to, panie, widzę. Oj, słabo, słabo. Oj, zdecydowanie słabo to widzę. Dobra. Statek bojowy roków. Będzie ciekawie. On ma także dwie osłony. Super. Super. Ekstra. Po prostu ekstra. Spróbujmy przyjąć nad kimś kontrolę. Na przykład nad... Które? Nad którym kolesiem można było przyjąć kontrolę? Nad osłonami w sumie. Niech on te osłony zniszczy. Jak on zniszczy osłony... Au, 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 obrywamy. Houston, obrywamy. Houston, obrywamy. Houston. Dobra, udaje nam się co ciekawe przebić przez ich osłony. To już wydaje mi się sukces. O, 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 przebiliśmy się. Super, przebiliśmy się. Zabić. Tylko te asteroidy trochę nas tutaj męczą. Nie ma, pod, nie ma pod takiego poddawania się tutaj. Dobra, padli. A my zyskaliśmy sporo, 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 sporo złomu, które zaraz wydamy na ulepszenie broni. Otrzymujemy jakąś wiadomość od małego konwoju uchodźców. Jasne, że chcemy wam pomóc za odrobiną, za odrobinę metalu. Dobra. Zaraz. Za czternaście paliwa, ta, nie, za czternaście złomu możemy ulepszyć nasze subs, sub, sub, subsystem pilotażu. Ale czy ja chcę ulepszyć ten subsystem, subsystem pilotażu? Tak się zastanawiam, czy to jest sens. Niespecjalnie czuję się pewien, szczególnie, że jak chcę kupić sobie... Szczególnie jak chcę sobie kupić... Nie, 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 nie. Sorry, ale nie. Jak chcę sobie kupić yy, do broni. O! I będę mógł, mogę dwie bronie zamontować.
O, pięknie. Ale będzie wypas, mamy dwa razy możemy strzelać. <laughs> Możemy dwa razy strzelać. Super. To będzie dobre. Czuję, że to będzie dobre. To będzie dobre. Polećmy sobie jeszcze dalej. Mm. Boże, mógłby ulepszyć nasz reaktor, ale nie mamy dwóch rakiet. Kuźwa. No to super. No to super akcja, Bulwo. Dobra, polećmy jeszcze tutaj i wracamy. No i teraz tak, że możemy kupić pięć rakiet za piętnaście złomu. Dobra. W takim wypadku raczej wracamy. Nie mamy co tutaj w sumie robić, bo raczej... Chociaż powinniśmy jeszcze... Zm- Nie, dobra. Nie ryzykujmy i lećmy do kolejnego sektora. Nie ma co tutaj przesadzać. Tylko kurczę, tracimy paliwo niestety niepotrzebnie trochę. Zostało nam tylko jedenaście skoków. Tak trochę bez szału, nie? Ogólnie rzecz biorąc. Dobra, bo sektor cywilny albo sektor Engi. Pojedźmy przez Engi. Eee, Zalatujemy do sektora Engi. Mamy dziesięć, dziesięć paliwka. Polećmy może przez środek. To wydaje się sensowny pomysł. No i znowu, kurde, asteroidy, ale my tymczasem mamy dwa lasery, więc w sumie, no może to jakoś będzie nie najgorzej wyglądało, zaraz się okaże. Oni mają, nie, oni mają rakiety, kuźwa, nie, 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 oni mają rakiety. O fuck, o fuck, o fuck. O fuck. Au, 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 au. O Boże, atakują nas. Jezus Maria, atakują nas.
Ready to serve, my lord.
Mm. Auć, te ich rakiety pieprzone. Dobra, naraz wystrzelimy w kierunku ich tarcz. Mam nadzieję, że się przy-, przebijemy. Tak jakby się... Zaraz. Oj, uciekaj, panie! Panie, uciekaj! Uciekaj! Boże, ta drona abordażowa to kurde niezły hardcore. Kurde, jak ich tu załatwić? A. Dobra, rozwalmy im może uzbrojenie. Dobra, spróbujmy tą dronę abordażową rozdupczyć. Nie! Szczygiel zginął, jest klonowany. Kuźwa. Kurde, drona abordażowa nas bije. Cholera jasna.
Kuźwa, słabo to widzę. Ah. Dobra, Szczegiel odżył. Dobra, drona abordażowa zabita. A niestety wszyscy ostro obrywają. Nie zostały nam niestety... Jezus Maria. Zaraz wszyscy zginą. Nie! <laughs> Kuźwa, nie! Nie, ja chcę żyć. Ja chcę żyć. Jezus Maria, co tu się dzieje? Nie! To jest początek końca, koniec początku. A miało być tak pięknie. O Boże. Napert zaraz też zginie. Niedużo mu brakuje, warto zauważyć. Nie, nie mogę tych osłony im zdupczyć. Kuźwa. Jezus Maria, nie. Nie. <laughs> Jeszcze ta drona abordażowa. O Boże. O Boże. Tylko tego nam brakowało. <laughs> Nawet nie mogę uciec. Kuźwa, nawet uciec nie mogę. Ktoś tam znowu, husarka zginęła. Kuźwa, nie. Nawet uciec nie mogę. Nie! <laughs> A miało być tak pięknie. Tak dobrze szło, tak dobrze. A! Sobie zaraz włosy powyrywam. O! Kurde! No ej, no. <laughs> To było już nie fair. To już było nie fair. Ja się tak nie bawię. Jesteście u mamy. <laughs> Ah. No trudno. Dzięki za uwagę. Odmeldowuje się Moskit. Były kapitan statku Kestrel. To był zaszczyt wam służyć. Na hitboxie, na żywo, na streamie. Zapraszam do followowania. Rest in pieces. Dokładnie. Pa, pa.
Ready to serve, my lord.